Bądźmy szczerzy od samego początku, każdy mężczyzna zna tę sytuację. Chwila jest idealna, atmosfera gorąca, ona wciąż gotowa na więcej, a ty? Czujesz, że twoje ciało już się wyłączyło. Orgazm za tobą, a zamiast być bohaterem wieczoru, nagle czujesz się bezsilny, sfrustrowany. Ona patrzy na ciebie z oczekiwaniem, a ty chciałbyś wrócić do gry od razu, ale twój organizm wysyła jasny sygnał, potrzebuje przerwy. To właśnie słynny okres refrakcji. Wielu mężczyzn traktuje go jak biologiczne przekleństwo, coś, z czym nic nie da się zrobić. Prawda jest jednak inna. Jeśli zrozumiesz, co naprawdę dzieje się w twoim ciele, zyskasz narzędzia, by skrócić ten czas i zaskoczyć partnerkę swoją wytrzymałością. W tym pierwszym bloku opowiem ci szczegółowo, czym jest okres refrakcji. Dlaczego u każdego wygląda inaczej i jak możesz działać na różnych poziomach, psychicznym, fizycznym i relacyjnym, by szybciej wracać do gry. Czym jest okres refrakcji? Po orgazmie ciało mężczyzny uruchamia serię reakcji chemicznych. Poziom prolaktyny rośnie, dopamina spada, testosteron potrzebuje czasu, by się wyrównać. Układ nerwowy przechodzi w tryb odpoczynku. Skutek? Penis traci sztywność, podniecenie znika, a organizm wymaga pauzy. U jednych trwa to kilka minut, u innych godzinę, a czasem nawet cały dzień. To, ile trwa twój okres refrakcji, nie jest zapisane na stałe. Zależy od wieku, kondycji, stylu życia, a także od stanu psychicznego. I tu jest dobra wiadomość, masz dużo większy wpływ, niż ci się wydaje. Twój organizm można trenować, pobudzać i uczyć szybszej regeneracji. Pierwsza dźwignia. Umysł. Najpotężniejszym organem seksualnym nie jest penis, a mózg. To on steruje pożądaniem, erekcją i powrotem do gotowości. Jeśli po orgazmie całkowicie się odetniesz, zamkniesz oczy i odpłyniesz, twoja głowa wyśle sygnał, że czas zakończyć zabawę. Ale jeśli zostaniesz obecny, patrząc na jej ciało, czując zapach skóry, wsłuchując się w jej oddech, utrzymasz w mózgu żar, który pomoże ci szybciej wrócić. To nie chodzi o udawanie. Chodzi o świadomą uwagę, bycie tu i teraz, docenianie detali. Gdy twój umysł nie gaśnie, twoje ciało łatwiej odnajduje drogę powrotu do erekcji. Druga dźwignia, jej przyjemność. Okres refrakcji to dla ciebie okazja, by skupić się na niej. Zamiast od razu próbować wrócić, zainwestuj w jej przyjemność. Długie pocałunki, pieszczoty, dotyk wrażliwych miejsc, wszystko to sprawi, że będzie coraz bardziej rozpalona. A ty, widząc i czując jej reakcję, naturalnie szybciej się pobudzisz. To działa w obie strony. Ona czuje, że nadal jest dla ciebie ważna, a ty czerpiesz energię z jej doznań. Jej westchnienia, ruchy, napięcie ciała działają jak naturalny zapalnik twojego mózgu.
Zamiast pustej ciszy po twoim orgazmie, atmosfera staje się jeszcze bardziej gorąca. Trzecia dźwignia. Kondycja fizyczna. Twoje ciało to maszyna. Im lepiej o nie dbasz, tym szybciej wraca do pełnej gotowości. Mężczyzna, który nie ćwiczy, pali, pije dużo alkoholu, je byle co i mało śpi, będzie miał słabą cyrkulację krwi, niską energię i długi okres refrakcji. Ale facet, który dba o formę, trenuje, dobrze się odżywia, wysypia, zauważy ogromną różnicę. Ćwiczenia fizyczne poprawiają krążenie, wzmacniają serce, podnoszą poziom testosteronu. W efekcie penis szybciej odzyskuje twardość, a ty masz więcej siły, by zaskoczyć partnerkę. To nie jest teoria, to biologia w praktyce. Czwarta dźwignia. Mięśnie dna miednicy. Niewielu mężczyzn zdaje sobie sprawę, że to właśnie te mięśnie decydują o sile erekcji i szybkości powrotu do gotowości. Jeśli są słabe, twój organizm potrzebuje więcej czasu. Jeśli je trenujesz, odzyskujesz kontrolę. Ćwiczenia są proste. Napnij mięśnie tak, jakbyś chciał zatrzymać strumień moczu. Przytrzymaj kilka sekund i rozluźnij. Powtarzaj regularnie. Z czasem zauważysz, że twoje erekcje są mocniejsze, a okres refrakcji krótszy. To jak trening na siłowni, ale dla twojej męskości. Piąta dźwignia. Zarządzanie energią. Twój styl życia to nie tylko dieta i trening. To także stres, praca, sen, codzienne napięcia. Jeśli cały dzień jesteś zestresowany, zmęczony, wpatrzony w ekran telefonu, wieczorem twoje ciało będzie już wyczerpane. Po orgazmie szybko wejdzie w tryb hibernacji. Ale jeśli nauczysz się redukować stres, oddychać głęboko, medytować kilka minut dziennie, twoja energia seksualna stanie się stabilniejsza. Będziesz miał większą rezerwę, a twoje ciało szybciej wróci do gry. Teraz, kiedy rozumiesz już podstawy, czym jest okres refrakcji i jakie dźwignie pomagają go skrócić, czas przejść do praktyki. To właśnie w drugim bloku znajdziesz konkretne wskazówki, ćwiczenia i strategie, które możesz wdrożyć od razu, aby twoja regeneracja była krótsza, a twoja partnerka zaskoczona tym, jak szybko potrafisz wrócić do gry. Jak pozostać w nastroju po orgazmie. Największy błąd, jaki popełnia wielu mężczyzn, to całkowite wyłączenie się zaraz po wytrysku. Ciało opada, oddech zwalnia, a atmosfera gaśnie. Partnerka czuje, że ty już skończyłeś, a ona zostaje sama z niedosytem. Ty możesz to odwrócić. Zamiast odpływać, zostań obecny. Dotykaj jej skóry, całuj, patrz w oczy. Pokaż, że nadal jesteś tu, przy niej. Dzięki temu nie tylko podtrzymasz intymność, ale także utrzymasz w mózgu bodźce potrzebne do szybszego powrotu erekcji. To prosta zmiana mentalna, a działa jak paliwo. Inwestowanie w jej przyjemność jako klucz do twojej regeneracji. Okres refrakcji to idealny czas, by skupić się na niej. Nie chodzi o to, żeby się spieszyć. Wręcz przeciwnie, im więcej czasu poświęcisz na jej przyjemność, tym bardziej ona się otworzy, a ty szybciej odzyskasz gotowość. Jej reakcje, westchnienia, ruchy, napięcie mięśni, to dla twojego mózgu naturalny bodziec. Im bardziej ona rośnie w podnieceniu, tym szybciej twoje ciało reaguje.
To jak zamknięty krąg energii, ty dajesz jej przyjemność, a jej przyjemność wraca do ciebie w postaci twojej własnej gotowości. Styl życia, niewidzialny fundament twojej męskości. Twój okres refrakcji to nie tylko kwestia chwili w łóżku, ale rezultat całego twojego stylu życia. Dieta, jedz produkty, które wspierają krążenie i hormony, warzywa, owoce, chude mięso, ryby, orzechy. Unikaj nadmiaru alkoholu i cukru, bo to największy wróg twojej energii. Sen. Pamiętaj, że testosteron, hormon twojego pożądania, odnawia się głównie podczas głębokiego snu. Jeśli śpisz mało i nieregularnie, twoje ciało nie będzie miało siły na szybki powrót do gry. Aktywność fizyczna. Regularne ćwiczenia wzmacniają serce i krążenie, a to przekłada się na twardsze i dłuższe erekcje. Każdy trening to inwestycja w twoją wydolność seksualną. Ćwiczenia mięśni dna miednicy, sekretny trening mistrzów. Nie musisz spędzać godzin na siłowni, żeby poprawić swoje życie seksualne. Czasem wystarczy kilka minut dziennie ćwiczeń mięśni dna miednicy. To one są fundamentem erekcji i kontroli nad orgazmem. Jak ćwiczyć? To proste. Wyobraź sobie, że chcesz zatrzymać strumień moczu. Napnij te mięśnie na kilka sekund, potem rozluźnij. Powtarzaj regularnie. Po kilku tygodniach poczujesz, że twoje erekcje są silniejsze, kontrola większa, a okres refrakcji krótszy. To naprawdę działa. Siła oddechu. Wielu mężczyzn zapomina o oddechu, a to on jest jednym z najważniejszych narzędzi. Po orgazmie oddychaj głęboko, spokojnie, brzuchem. To uspokaja układ nerwowy, poprawia dotlenienie krwi i pomaga utrzymać subtelne pobudzenie. Podczas aktu także możesz używać oddechu, by przedłużać kontrolę i zmniejszać zmęczenie. To jak trening wojownika. Kto panuje nad oddechem, panuje nad energią. Psychologia wojownika. Twoje nastawienie decyduje o wszystkim. Jeśli myślisz, po wytrysku nie mam już szans, twoje ciało podąży za tą myślą. Ale jeśli powiesz sobie, to tylko pauza, jestem wciąż obecny, zaraz wracam. Wtedy twój organizm dostanie zupełnie inny sygnał. Pamiętaj, że twoja seksualność to nie loteria, ale coś, co można trenować i rozwijać. Każdy dobry nawyk, każdy trening, każda pozytywna myśl to krok w stronę mężczyzny, który panuje nad sobą i nad sytuacją. Korzyści z krótszego okresu refrakcji to nie tylko kwestia wydajności. To także ogromny prezent dla niej. Kobieta, która czuje, że mężczyzna potrafi wracać szybciej i daje jej więcej przyjemności, czuje się pożądana, wyjątkowa i bezpieczna. A ty? Ty zyskujesz pewność siebie, której nic nie zastąpi. Wasza relacja staje się głębsza, bo seks przestaje być sprintem, a staje się podróżą. To nie jest szybki wybuch i koniec, to taniec, w którym każde przejście ma sens i piękno. Podsumowanie, mój drogi, zapamiętaj, okres refrakcji nie jest wyrokiem, ale wyzwaniem.
Możesz go skrócić, możesz nad nim panować. Dzięki odpowiedniemu stylowi życia, ćwiczeniom, pracy z oddechem i świadomości psychicznej stajesz się mężczyzną, który nie tylko trwa dłużej, ale też szybciej wraca. Nie bądź tym, który gaśnie po swoim orgazmie. Bądź tym, który zostaje, który zaskakuje, który daje więcej, niż ona oczekuje. Dzięki temu intymność staje się nieograniczoną przestrzenią radości i bliskości.